Cześć, Dawid Bagiński z tej strony. Za chwilę opowiem Tobie, jak dobrze wykorzystać praktyki i staże do rozwoju swojej kariery zawodowej. Zanim to jednak zrobię, chciałbym zachęcić Ciebie do kliknięcia tutaj poniżej tego nagrania wideo czerwonego przycisku z dzwoneczkiem subskrybuj. Dzięki niemu będziesz na bieżąco z nowościami, a jeżeli na tym kanale pojawi się 15 tysięcy osób, to wybiorę jedną osobę, z którą pojeździmy Porsche, porozmawiamy o życiu, karierze oraz biznesie. Zapraszam do odcinka. Witam Ciebie w kolejnym Dawid Bagiński Show. Dzisiaj powiemy sobie parę rzeczy na temat stażów i praktyk oraz w jaki sposób je najmocniej wykorzystać oraz co zrobić, gdy chcesz się postarać, ale nikt nie chce dać Ci pracy, na którą zasługujesz. Jeżeli te tematy Ciebie interesują, to przejdźmy teraz do pytania, które napisała Emma. Ja wyciągnę skrót z tego pytania, bo jak widzisz, jest ono trochę obszerne, natomiast największy sens polega na tym, że Emma jest osobą bardzo ambitną, zaangażowała się w praktyki, chce na koniec studiów mieć już doświadczenie zawodowe i bardzo pasjonuje ją kwestia związana z budownictwem. Ona, będąc na właśnie praktykach na jednej z właśnie takich inwestycji budowlanych, chciałaby docelowo zostać inżynierem budowy. I jej problem polega na tym, że ona cały czas chciałaby zwiększyć swój zakres umiejętności, kompetencji. Chciałaby na stażach dostać bardziej ambitne zadania, bardziej odpowiedzialne zadania, jednak ktoś ciągle odpowiada jej tylko jedno. Dla Ciebie nie ma tutaj nic więcej na razie do zrobienia. Nie jesteś w temacie, musisz poczekać, zajmij się tamtym albo zacznij się nudzić. Któż z Was nie zna takich praktyk i takich właśnie staży, gdzie więcej zajmujecie się podawaniem kawy i wysyłaniem poczty, niż rzeczywiście nauką czegoś fajnego. I co zrobić, jeżeli jesteś ambitną osobą i trafiłaś na taki staż? I co zrobić, jeżeli jesteś ambitną osobą, żeby dobrze wybrać staż? Oczywiście musicie pamiętać, że rada pod tytułem bądź cierpliwa to jest rada, o której wszyscy doskonale wiedzą. Chciałbym Wam, jeżeli chodzi o praktyki, powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Jeżeli jesteście osobami mega młodymi, to w kontekście praktyk możecie dokonać jednego z dwóch wyborów. Pierwszy wybór to jest taki, że pójdziecie na praktyki, na których Wam zapłacą. Albo na przykład są one dotowane z urzędów i tak dalej. Jeżeli Twoim jedynym kryterium jako osoba młoda jest dorobić troszkę pieniążków do studiów, to uwierz mi, że daleko takim podejściem nie zajdziesz, bo parę stówek sobie możesz dorobić, tylko równie dobrze możesz zmarnować ten czas, nie ucząc się niczego fajnego. Nie pozwól, żeby Twoim jedynym kryterium były pieniążki, bo uwierz mi, prawdziwi przedsiębiorcy zarabiają konkretne pieniądze i unikają pieniążków, które są drobne i które na życie niestety nie wystarczą. Więc Nie myśl krótkowzrocznie tylko i wyłącznie o paru stówkach, które możesz sobie dorobić i wydać na imprezce, tylko raczej pomyśl o sobie poważnie i długofalowo, czyli czego możesz się na praktykach dowiedzieć i nauczyć. Moim zdaniem, jeżeli wybierasz firmę, w której chcesz się rozwijać zawodowo, to pierwszą, najważniejszą rzeczą, którą się powinieneś dowiedzieć, to będzie to, czego się z tej firmy nauczysz, jakich zadań możesz się spodziewać oraz przez na przykład te 3 miesiące czy przez te pół roku, do jakiego etapu dojdziesz. Czy dojdziesz do etapu skanowania papierów, wysyłania poczty i podawania kubków kawy i obserwacji, co inni robią i frustracji? Czy dojdziesz do etapu, w którym rzeczywiście możesz wykonać bardziej ambitne zadania? Czy dojdziesz do etapu, w którym rzeczywiście dany pracownik firmy zaangażuje czas, czy nie? Bo popatrzcie, że troszkę moim zdaniem się ludziom w głowach pokręciło. Dlatego, że kiedyś, jak mieliśmy na przykład świetnego malarza, albo kiedyś mieliśmy na przykład wybitnego szewca, tak? To przychodził do niego gość, robił puk, puk, puk do drzwi, mówił: mistrzu, chciałbym ci pomóc. Chciałbym ci oferować swoją pomoc w zamian za to, żebyś mnie uczył. I pomyślcie sobie, że przychodzili ludzie i siedzieli u kogoś, pracowali dla tej osoby za darmo, tylko po to, żeby wybitny szewc czy malarz przekazał swoją wiedzę. Tak? A dzisiaj jest tak, nic nie umiem, nic nie zrobię, naucz mnie wszystkiego i jeszcze mi za to zapłać. To jest trochę nie po kolei. Dlaczego tak się dzieje? Bo firmy potrzebują jak najszybciej pracowników do klepania, klepaczy, tak? Ale jeżeli nie chcesz być jednym z klepaczy, który będzie wykonywał mało prestiżowe zadania, to raczej zastanów się, w które miejsce idziesz po zdobycie wiedzy. Dlatego, że jakość wody i powietrza dla naszego życia jest bardzo ważna, a jakość wiedzy dla Twojej kariery jest tak samo istotna. W związku z tym zauważ, że jeżeli idziesz do kogoś i taka firma na przykład płaci Tobie za to, żeby Ciebie uczyć, to często jest tak, że oni muszą zarobić na to, bo zobacz, że firma musi zarobić. Teraz jak masz na przykład pracownika, który codziennie z Tobą siedzi i Ciebie uczy, to pytanie, czy to jest za darmo? Czy Ty nie kosztujesz firmy takiej danej? Bo uwierz mi, jak u mnie każda jedna osoba ma pracę na cały dzień, to jeżeli my angażujemy 1 godzinę dziennie czy 2 godziny dziennie w naukę osoby, kupujemy jej materiały szkoleniowe, upewniamy się, że ona dobrze wszystko umie, to koszt, który ja nie zarobię, to jest około 7000 zł miesięcznie. Tylko dlatego, że ja kogoś uczę. To pomyśl sobie, czy ja wolę zarobić te pieniądze, czy wolę kogoś uczyć. Oczywiście na krótkowzroczności wolę zarobić pieniądze, ale będąc długowzrocznym wolę nauczyć osoby, Dobrych kompetencji, dobrych praktyk zawodowych, po to, żeby taka osoba za jakiś czas pracowała u mnie przez kolejne kilka lat. Dzięki temu to jest moja inwestycja. Tak to wygląda z punktu widzenia szefa. A jak to wygląda z punktu widzenia osoby, która idzie na praktyki? Tak jak wspomniałem, zobacz, jaki harmonogram nauki dostaniesz od osoby. Czy ta firma zaangażuje dla Ciebie pracownika, który będzie Ci pomagał, czy raczej posadzą Cię do pracy, której nikt nie chce wykonywać. Takiej małpiej roboty tak zwanej. Tak? To jest bardzo ważne, żebyś sobie to mogła bądź mógł uzgodnić. I teraz, jeżeli już trafisz na takie praktyki, tak jak Emma, które są na budowie i ona jest bardzo ambitną osobą, chce jak najwięcej zrobić, chce się wyrywać ponad swoje zadania, ale ich nie dostaje. Dlaczego nie dostajesz takich zadań? Otóż nie chodzi o to, czy ty chcesz, czy ty nie chcesz. Czy ty się bardzo starasz i czy sama bądź sam wewnętrznie czujesz, że ty zasługujesz na ambitniejsze zadania. Nie chodzi o twoje chęci. Wszystko rozbija się tylko o jedną rzecz. O odpowiedzialność finansową. Bo jeżeli tam, na tej budowie, inżynier, bądź kierownik, bądź dyrektor tej budowy da tobie zadania, z którymi sobie nie poradzisz i które wygenerują błędy, to pytanie, kto za to zapłaci. To jest pierwsza sprawa. Dlatego często na przykład u mnie w firmie przez pierwsze 3 miesiące osoby dostają pewien zakres działań, który nawet jak będzie wykonany niepoprawnie, to szkodliwość finansowa będzie minimalna. I tak co 3 miesiące osoba dostaje szerszy zakres działań i odpowiedzialności, gdzie na przykład jak robimy akcje sprzedażowe i pomyśl sobie, że my na przykład wydajemy na samą reklamę 150 tysięcy złotych, no to jeżeli dalej na przykład napisanie listu sprzedażowego albo zrobienie strony będzie niepoprawne, to to są setki tysięcy złotych w plecy, tak? Jak ktoś inwestuje 150 tysięcy w reklamę, to on chce z tego wyciągnąć milion. I pomyśl sobie, że na przykład ktoś dostanie takie zadanie, zepsuje je i ktoś straci pieniądze. To pytanie, czy wtedy ta młoda osoba będzie za to finansowo odpowiadać, czy szef firmy, czy kierownik budowy będzie za to odpowiadał. A pomyślcie sobie, jak macie projekt budowlany, deweloperski, gdzie tam jest na dziesiątki milionów, na często setki milionów inwestycje, tak? To pytanie, czy ktoś zaryzykuje odpowiedzialne zadanie dla osoby, która ma miesiąc praktyk za sobą. Czy ktoś zrzuci na nią taką odpowiedzialność finansową? I dlatego wiele firm doświadczeniami z przeszłości, bo przed tobą, przed twoimi praktykami, przed tym, jak ty przyszłaś do tej firmy, było mnóstwo innych młodych ludzi, którzy już wszystko spieprzyli, co się dało spieprzyć. Uwierz mi. I w związku z tym wiele firm, gdzie odpowiedzialność finansowa jest wysoka, wolą chuchać na zimne i wolą, żebyś się poprzyglądała przez 2-3 miesiące, żebyś najpierw z oglądania się nauczyła, zanim w ogóle przejdziesz do praktyki. Na przykład u mnie na Politechnice Wrocławskiej są urządzenia różne i my tam guziki naciskaliśmy i nasz prowadzący zawsze mówił, naciskajcie co chcecie, one są idiotoodporne.
Tylko problem jest taki, że inwestycja na 20 milionów złotych może nie być idiotoodporna. W związku z tym ktoś nie chce poświęcić tej odpowiedzialności. I moi drodzy, jeżeli jesteście młodymi ludźmi i się frustrujecie z tego powodu, że ktoś nie chce wam dać odpowiedzialności, to postawcie się w butach drugiej osoby, która za to będzie płaciła, gdyby coś poszło nie tak. Nie każdy ma odwagę. To nie chodzi o was. Więc się nie frustrujcie. To nie jest tak, że nikt was nie wierzy, że ktoś wam nie chce dać bardziej ambitnej pracy albo nie docenia waszej inteligencji. To nie o to chodzi. Tutaj chodzi o to, że ktoś sam nie chce postawić się w sytuacji, w której będzie ponosił odpowiedzialność finansową. Więc dlatego wiele ludzi po prostu z doświadczeń z przyszłości wie, lepiej to zrobię sam, powiem młodej osobie, że nic nie ma do pracy, ale będę miał święty spokój, będę spał spokojnie. Pamiętajcie, że kiedyś też będziecie na miejscu tych ludzi i przyjdą inni i spieprzą wam pracę i wtedy też nauczycie się, jak w takich sytuacjach postępować. Dlatego jeżeli trafiacie na praktyki, to naprawdę nie frustrujcie się tym, że ktoś nie da wam zaawansowanej pracy. Raczej pomyślcie sobie, jaka jest odpowiedzialność finansowa błędu. Ale to nie oznacza, że wy macie nie być ambitni na praktykach. Po pierwsze, popatrz, co się dzieje na budowie, tak? Albo co się dzieje w twojej firmie, jakie projekty są realizowane. Następnie znajdź taki projekt bądź taką czynność, która ci się bardzo podoba. I wiesz co? Poproś, żeby cię przydzielili do tego projektu czy do tego działu i poproś, żebyś była osobą, bądź żebyś był osobą, która po prostu będzie tam się przyglądała, jak to wszystko wykonuje się. Idź, przyglądaj się, jak inni to robią i rób notatki sobie, żebyś mogła przez obserwację zdobywać doświadczenie w tych miejscach, które są dla Ciebie interesujące. Ty nie musisz sama iść i robić pewnych prac. Poproś, żebyś była przy osobie, która wykonuje tę pracę. I uwierz mi, jeżeli podejdziesz do swojego inżyniera, czy kierownika, czy menadżera i poprosisz, czy ja mogłabym w tamtym projekcie usiąść, popatrzeć, jak to się robi, bo to jest naprawdę bardzo ciekawe dla mnie. Też mogłabym ewentualnie im kawę przynieść, jeżeli będą chcieli, to też więcej czasu zaoszczędzą na robieniu projektu, wszyscy zadowoleni. Uwierz mi, wpuszczą Cię do projektów, dlatego że Twoja chęć poznania tych projektów nie wiąże się z żadną szkodliwością finansową, to jest po pierwsze, ale po drugie, Twoja obecność tam cichutka może być korzystna dla całego zespołu, bo pewne kwestie logistyczne, jak chodzenie i robienie kawy, też kosztują. Po prostu czas. Według mnie na praktykach, jeżeli nie dostajesz możliwości ćwiczenia, wykonywania pracy, to załatw sobie możliwość obserwacji, jak to robią najlepsi. Uwierz mi, że po takim spotkaniu często będziesz mogła, bądź będziesz mógł przez kilka minut też pozadawać pytania dla różnych osób. Więc zapisz sobie pytania, dlaczego osoba zrobiła tak, a nie inaczej. Niech ta osoba poleci Ci dodatkowe książki, czy literaturę i tym podobne rzeczy.
I zobaczysz, że dzięki temu te spotkania i te praktyki będą rzeczywiście dla Ciebie pomocne. Oczywiście rozwój kariery zawodowej to jest 10-15 lat, żeby być naprawdę dobrym kozakiem, więc jeżeli po 2 czy 3 miesiącach chcesz być jak osoba po 5 latach doświadczeń, to trochę oczekiwania nie idą w tym kierunku, co trzeba. W takiej sytuacji, mimo że prosiłaś, abym nie mówił bądź cierpliwa, to powiem Ci bądź cierpliwa i zmień trochę swoje priorytety, bo po 3 miesiącach nie będziesz kozakiem jak ktoś po latach 5. Tak to po prostu działa. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek i chciałbyś więcej tego typu materiałów, to jeżeli pod tym nagraniem wideo pojawi się 1000 łapek w górę, to uznam, że materiały tworzone dla osób młodych, które szukają drogi kariery i rozwoju, są dla Was interesujące, że mam na tym kanale grono takich odbiorców i wtedy więcej pytań wyselekcjonuję, które będą dedykowane właśnie dla Was. Natomiast daj mi znać łapkami w górę, czy rzeczywiście na tym kanale mamy takie osoby i czy rzeczywiście chciałbyś bądź chciałabyś, żeby więcej takich materiałów nagrywać. To powiedziawszy, dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego materiału wideo. Subskrybuj tutaj, klikając czerwony przycisk z dzwoneczkiem, subskrybuj i widzimy się w kolejnym Dawid Bagiński Show.